4 euro rabatu, ale ja właśnie nie mam tej Wiledy. Nie umiem jej znaleźć. Chciałam zobaczyć, czy mi rabat nabiło.
No to coś koło 20 euro by musiała kosztować.
No szukam właśnie.
19,99 Ultra Max.
Nie, to nie jest to.
A my sprawdzamy listę zakupów naszego wózka. Jak wytrzymacie jeszcze jakieś 8 sekund, to zobaczycie, ile za to zapłaciliśmy. Ile za te zakupy zostało zapłacone. Gdzie jest cena?
Nie wiem. Tu. 185.
A dzisiaj mamy 22 marca 2025.
Bo jak podają internety i telewizory, ponad 3,5 miliona osób w Polsce pracuje za tą najniższą krajową, nie licząc już tych, co pracują na czarno, na jakieś umowy śmieciowe i nie wiadomo jakie jeszcze cuda i wianki. Pomińmy regiony bogate, na przykład Śląsk, na przykład Warszawę i inne duże aglomeracje, gdzie dochody ludzi są naprawdę powyżej średniej. Więc weźmy takie gospodarstwo domowe, nie będziemy skupiać się na tych najniższych zarobkach, gdzie na przykład on i ona pracują po 3,5 tysiąca złotych zarabiają, plus tam mają 800 plus. Weźmy po prostu gospodarstwo domowe, dla prostego przykładu. Jest mama, tata, dwoje dzieci i tego dochodu miesięcznie mają 10 tysięcy polskich nowych złotych na to gospodarstwo domowe już netto na rękę. Przyjeżdżają do Niemiec i tu tak samo nie skupiamy się na tych najniższych niemieckich, na średnich i tak dalej miesięcznie. W międzyczasie, jeżeli twoje zapytanie w głowie zmieniło się z tego, czy próbować, na takie, jak to zrobić, to wejdź za tydzień w piątek o 17:15 na kanał i będzie odcinek właśnie, jak to zrobić, czyli jak zorganizować ten wyjazd, żeby się nie wpierdzielić w tak zwane gówno.